Natomiast od lat powtarzam, że areszty tymczasowe w Polsce są całkowicie nadużywane i że ludziom myli się areszt z więzieniem. Areszt nie, tymczasowy nie powinien być karą, to znaczy karę się wymierza dopiero wtedy, kiedy ktoś zostanie skazany, a jeżeli do, ktoś nie jest skazany, no to mamy domniemanie niewinności i nie powinno się karać kogoś, co do którego jeszcze nie mamy pewności, że rzeczywiście tą karę powinien ponieść. Ta areszt tymczasowy jest najsurowszym środkiem zapobiegawczym w Polsce w postępowaniu karnym, bo po prostu polega na pozbawieniu wolności. Z punktu widzenia kogoś, kto trafi do aresztu, to się wiele nie różni od tego, czy on to trafi do więzienia. Bo czy areszt, czy więzienie, ten ktoś siedzi w celi, jest pozbawiony wolności, odcięty od życia, odcięty od swojej rodziny. To jest bardzo dotkliwy środek zapobiegawczy. W teorii mamy doktrynę minimalizacji, czyli nie powinno się stosować te aresztu tymczasowego, jeżeli wystarczy jakikolwiek inny środek zapobiegawczy. Na przykład poręczenie, dozór policji, zakaz opuszczania kraju. Tam jest cała paleta różnych innych środków zapobiegawczych, z których areszt tymczasowy jest zdecydowanie najsurowszy. No i w teorii, tak mi się wydaje, to powinno polegać na tym, że jeżeli decydujemy się o areszcie tymczasowym dla jakiegoś mordercy, dla jakiegoś pedofila, dla jakiegoś groźnego bandyty, co chodzi po ulicach i napada na ludzi, czyli dla kogoś, czyje przebywanie na ulicy stwarza po prostu zagrożenie dla ludzi.